Witam Was, ogrodnicy doskonali i niedoskonali. Kolejny raz z ogrodu Marysi, ale dziś króciutko pokażemy, a raczej Marysia pokaże, jak zbierać nasiona z jeżówek. Bardzo proszę, Marysiu, pokaż, co Ty tu masz w tym talerzu.
Mam tutaj nasionka zebrane właśnie całkiem niedawno i chciałabym Wam pokazać, jak wyglądają takie właściwe, pełne, dojrzałe nasionka oraz takie puste. Mam dla porównania tutaj obok siebie. Za chwilę to pokażemy bliżej, ponieważ nie wszystkie nasionka, które zbierzemy z tej jednej główki, one są pełne, czyli zdolne do wykiełkowania. Niektóre, mimo że mają taką skorupkę bardzo podobną do, do nasionka, one są w środku puste. Możemy je poznać po tym, że są takiego troszeczkę innego koloru.
Takie twardsze też, jak w dotyku, prawda?
Tak, pełne, pełne są, nie uginają się przy nacisku.
Takie, wydaje się, że tam jest jakaś grudka.
Są takie pełne, pełniejsze, tak, innego koloru, takiego ciemnoszarego.
Pełniejsze.
A te puste widać, że się uginają, że nie są takie wypełnione i, i, i czasem niektóre jeżówki w ogóle nie zawiązują pełnych nasion. My wysiewamy, mając nadzieję, że, że to są dobre, że coś wyrośnie, a tu się okazuje, że one wszystkie są puste.
Coś wyrośnie, tak?
Pamiętajmy, że więcej nasion uzyskamy z odmian o pojedynczym okółku płatków. To ja, ja je nazywam pustymi. Tam zapylacze mają łatwiejszy dostęp do kwiatu, łatwiej zapylić, więc tych nasion możemy się spodziewać więcej. Natomiast, natomiast odmiany pełne, one albo w ogóle nie zawiązują nasion, albo te nasionka są e, pojedyncze, na przykład jedno w główce się zdarzy, dwa, albo czasem tylko jedno, jedno nasionko na całej roślince.
Tu mamy z pełnej, prawda? To jest pełna jeżówka.
Tu mamy... Tak, tak. I tu
I pokaż, Marysiu, czy w tej roślince możemy znaleźć pełne nasionko. I jak to szukać? I popatrzcie Państwo, że ta, yy, to ten nasiennik, nazwijmy go, on jest ciemny, on jest suchy i dopiero jest dojrzały, prawda?
ja to kruszę. Tak, jeśli dojrzały jest wtedy, gdy już nam pod główką zaczyna brązowieć łodyżka. To już jest oznaka, że tam już żadne procesy odżywcze nie zachodzą, że to już uschnięte i już możemy zaczynać szukać nasionek. Tak, to już jest pełni, pełni dojrzałe, dojrzała główka, ale niestety, jak widzę, nie ma tutaj pełnych, są wszystkie puste.
No.
Bo to zapewne urwałaś od odmiany marmeladę, u której, u której nigdy nie znalazłam pełnego nasionka.
Tak. Nie znalazłaś pełnych? To popróbuję inną. Z pełnych.
Spróbuj z pustej może.
To może spróbujemy z tej.
To są bardzo...
O.
Nic się nie stało. To są bardzo kłujące y, główki. Zwykle to robię wcześnie rano, kiedy jest jeszcze rosa i one są miękkie, a do takich, by rozebrać tą główkę, to zwykle potrzebne jest, potrzebne są rękawiczki.
To może nie próbuj.
Rozkruszamy
<laughs> I szukamy.
i szukamy. Właściwie większość to są pełne. Jest różnica.
No i widać, one są takie grubsze tutaj u podstawy.
Grube, zdecydowanie, zdecydowanie. I właściwie cała główka jest wypełniona. Nawet jak jeśli zerkniemy tutaj między tego jeżyka, to widać te pełne nasiona mocniej rozchylają te igiełki. Roślinka potrafi sama wyrzucać pełne nasionka. Nieraz obserwuję, jak gdzieś tam te pojedyncze pełne nasionka są już prawie że wystrzelone.
Wystrzelone, wystrzelone, tak.
To widać nawet tutaj.
Tak.
O, już są bliskie, bliskie wypadnięcia.
O, i tu.
Wystarczy je tylko dotknąć i one, i one wyskakują.
O. Bardzo dobrze powiedzieć.
Co dalej? Zbierzemy sobie nasionka. I jest kilka sposobów. Można obserwować naturę, wysiać od razu przy, przy mamusi, ale ja tego nie robię ze względu na to, że jest to zbyt długi czas, prawda? Jeśli wysiejemy teraz, to e, może przyjść ptaszek, może przyjść jakiś gryzoń, możemy wiosną to wyplewić, więc ja wolę pozbierać wszystkie nasionka do słoiczka czy do jakiegoś pojemnika, składać to w suchym miejscu, żeby to one jeszcze przeschły dobrze i dopiero późną jesienią, na przykład w październiku, wy, wysiewam bezpośrednio do gruntu na wcześniej przygotowaną, dobrze odchwaszczoną rabatkę i wiemy, że w tym miejscu one są, oznaczamy.
Wygrzebać. Tak. Wysiewasz do gruntu. Opisujesz z jakiej roślinki, tak?
Nie zawsze, ale, nie zawsze, ale w tym roku już troszeczkę będę opisywać, że tu są nasionka, żeby tutaj nie plewić, bo, bo możemy naprawdę wiosną te wschodzące młodziutkie siewki no, motyczką zahaczyć i pousuwać niechcący i nie ma.
Nie zawsze. Powyrywać.
A tak jest w wiadomym miejscu, tam uważamy, tam nie plewimy i, i one przejdą, jeśli wysiejemy je jesienią, przejdą naturalną stratyfikację i dokładnie.
Przemarzną, mówiąc tak po polsku.
Tak, tak, tak.
<laughs>
Ja też preferuję wysiew, osobiście wolę wiosenny, gdyż zależy mi bardzo na tych nasionkach, nie chcę, żeby im się coś stało przez, przez zimę, żeby na przykład będzie, żeby zgniły, jak będzie bardzo mokra zima.
Krzywda stała.
Więc ja wysiewam je wiosną, gdzieś w marcu.
One sobie, wysiewamy je dość gęsto, one jak wykiełkują i mają już te drugie właściwe liście, to wtedy są gotowe do pikowania, przepikowuję je w inne miejsce i są do dalszej obserwacji. To jest mój sposób taki mniej pracochłonny. Jeśli chcemy, e, możemy wysiewać na przykład już w lutym, jeśli mamy do tego warunki, e, dobre, na przykład w tunelach, na przykład na parapetach.
W tunelach na przykład.
Jak najbardziej możemy je wysiać w lutym i tylko to, to już wymaga naprawdę takiej
Zabawy powiedzmy. <laughs> Tak.
zabawy i, i one potrafią gdzieś tam, wystarczy, że nam się za dużo wody raz wleje, one przegniją, to bardzo szybko.
Przygniją. Po nich.
Ilość, mała jest ilość światła o tej porze, więc te sieweczki będą takie wyciągnięte, słabe, rachityczne, później je ciężko zaaklimatyzować do tych warunków w ogrodzie. Naprawdę to jest dla mnie osobiście taka niepotrzebna zabawa. Jest lepiej w gruncie, słabsze roślinki nie przeżyją, naturalna selekcja, zostają tylko nam te trwałe. I, i o to, o to chyba chodzi.
I o to chodzi, tak. Marysiu, przypomnijmy jeszcze, jakie warunki najlepiej lubią jeżówki. To tak, proszę Państwa, na zakończenie naszego krótkiego odcinka.
Sadzimy w miejscach słonecznych, w miejscach półcienistych, owszem, zakwitną, będzie to mniejsze, mniejsze kwitnienie, mniej, mniej obfite, na, łodyżki mogą wylegać, mogą nam właśnie całe roślinki wylegać, więc konieczne będzie podpieranie. Stanowisko zatem słoneczne. Ziemia przepuszczalna, by nie było zastoisk wodnych wiosną. Łatwo wygniwają, więc musimy, musimy na to uważać. Lubią je ślimaki, mogą wiosną nam całkowicie zjeść świeżutko startującą roślinę.
Rośliny.
Już nie wspomnę o gryzoniach. One je kochają, ja nie wiem, wszyscy kochają te jeżówki. Jak nie ślimaki od góry, to gryzonie od dołu nam potrafią calusieńką roślinę zjeść, więc później się dziwimy, gdzie jest moja jeżówka, była tutaj, a jej nie ma.
Zniszczyć te
Bardzo ważna sprawa, płukamy po zakupie jeżówki.
sadzonek.
Tak, płukamy je z torfu na tyle, ile jest to możliwe. Wiadomo, że uszkadzamy system korzeniowy, dlatego warto też część nadziemną, te łodyżki z kwiatami przyciąć, poprzycinąć.
Poprzycinać, tak.
Ułatwimy wtedy start tym świeżo wypłukanym roślinkom, więc o tym pamiętajmy. Co by tu jeszcze? A chciałam wspomnieć też o tym, że w razie deszczowych dni bardzo często na tych pełnych główkach pojawia się nalot biały.
Tak.
I to już jest grzyb, który idzie nam od główki po łodyżce do, ko- do korzenia.
I niszczy roślinę. Tak.
Potrafi nam zniszczyć całą roślinę.
Warto ściąć wtedy, prawda? Taką
Warto to ściąć, zanim to z główki przejdzie w dół.
w dół.
Tak.
O czym jeszcze? A właśnie, e, zapomniałabym o tej ważnej kwestii. Odmładzamy. Jeżówki są bylinami, ale krótkowiecznymi. E, więc jeśli nie wykopiemy tej rośliny na przykład po trzech, czterech latach, aczkolwiek te nowe odmiany, które szybko przyrastają nam wszerz, nawet szybciej, ten szczyt kwitnienia przypada w drugim roku uprawy, więc warto już po drugim roku tą jeżóweczkę odmłodzić.
Po trzech, czterech latach, prawda? To nawet szybciej, prawda? Tak.
Mamy to, oczywiście jest to sposobem też do namnożenia sobie. Wykopujemy taką roślinę, przecinamy pędy kwiatowe i dzielimy na tyle, ile nam pozwala. Jeśli to jest dość zwarta, ciężko nam, e, ciężko nam jest podzielić, no to wystarczy nawet na te trzy cztery części. A czasem potrafimy uzyskać kilkanaście nawet sadzonek.
Marysiu, przyjedziemy i pokażemy, jak dzielić jeżówki na sadzonki i jak je sadzić.
Nie ma sprawy. <laughs>
Marysiu, a powiedz mi jeszcze, jak to jest z tymi jeżówkami? Czy one kwitną w pierwszym roku, w drugim roku, takie, które są wysiane z nasion?
Bardzo rzadko kwitną w pierwszym roku, ale się zdarza. Jeśli wyślem, wy, wyś, wysiejemy je w lutym, szybko, szybciej tak na tych naszych parapetach, to ona jest duża szansa, że zakwitną, ale w większości kwitną jednak w drugim roku.
Czyli żeby po prostu się nie denerwować, że jeżówka nam nie zakwitła.
Tak, tak. Mhm.
A jeszcze jeżeli chodzi o jeżówki, co możesz ciekawego jeszcze dodać dla naszych widzów?
I jeśli chodzi o jeżówki uzyskiwane z nasion, przypominam, przypominam, że nie powtarzają cech rodziny, rośliny matecznej, czyli z nasion nie uzyskamy kopii
Jeżówki macierzystej
jeżówki macierzystej. Będzie, zdarzyć się może, że będzie bardzo podobna, ale niestety, żeby uzyskać taką samą, to trzeba kupić sadzonkę i podzielić ją, jeśli chcemy jej więcej, lub in vitro.
lub in vitro.
Ale to jest, to jest właśnie taka ciekawa zabawa, bo możemy, możemy z nasion naprawdę bardzo ciekawe odmiany uzyskać.
Loteria, można powiedzieć. <laughs>
Warto próbować i przygoda niesamowita.
Pokazaliśmy to w poprzednim odcinku o jeżówkach.
Tak. Jeśli zdecydujemy się na siew wiosenny, pamiętajmy, żeby włożyć nasionka do zamrażalnika na około trzy cztery tygodnie.
Ja myślę, że na dzisiejszy odcinek miał być krótki. <laughs> Chyba wystarczy. Dziękuję, Marysiu, za pomoc. Dziękuję za to, że ty się dzielisz z nami swoją wiedzą. I oczywiście dziękuję za to, że nas przyjęłaś do swojego ogrodu.
Bardzo proszę i zapraszam ponownie.
Dziękujemy i pozdrawiam serdecznie razem z Marysią wszystkich ogrodników doskonałych i niedoskonałych i zapraszam do następnego odcinka. Dziękuję.
Dziękujemy.